Od poniedziałku szesnastego marca można zgłaszać zadania do Gostyńskiego Budżetu Obywatelskiego na dwa tysiące szesnasty rok. Tak samo jak przed rokiem do rozdysponowania będzie milion złotych. Aby większa ilość pomysłów mieszkańców miała szansę na zrealizowanie, w tym roku zadania podzielone zostaną na dwa rodzaje. Małe, których wartość wykonania nie przekroczy czterdziestu tysięcy złotych i duże, z budżetem ponad czterdzieści tysięcy złotych. Każdy dorosły mieszkaniec gminy Gostyń od poniedziałku szesnastego marca może zgłaszać propozycje zadań do Gostyńskiego Budżetu Obywatelskiego dwa tysiące szesnaście. Formularze zgłoszeniowe można pobierać ze strony internetowej w w w kropka b o kropka gostyn kropka p l lub odebrać w wersji papierowej w Gostyńskim Urzędzie. Uwaga! Wypełniony formularz najpóźniej do trzydziestego pierwszego marca trzeba przesłać drogą elektroniczną na adres g b o małpa gostyn kropka p l lub dostarczyć do Urzędu Miejskiego. Przypomnijmy, że dzięki pomysłom mieszkańców w Gostyniu drugi rok z rzędu jeździmy bezpłatną komunikacją miejską, a w tym roku zrealizowane zostaną kolejne pomysły, które znalazły największe poparcie w ubiegłorocznym budżecie obywatelskim. W Daleszynie i Goli powstaną wielofunkcyjne boiska ze sztuczną nawierzchnią, a przy ścieżce rowerowej Gola Gostyń stanie siłownia zewnętrzna.